Witaj, towarzyszu. Wczoraj była tylko jedna partia, także ją teraz przedstawię i grałem ją kolorem białym. Zapraszam. Ale zanim przejdziemy, chciałbym Ciebie, towarzyszu, zachęcić do zostawienia łapki w górę, subskrypcji. Jest to bardzo ważne dla rozwoju tego kanału. Z góry dziękuję. W tej partii zmierzyłem się kolorem białym z Leną Stępińską, ranking 1442, druga kategoria kobieca. Także w partii poszło E4, E5. No i po prostu chciałem tą pozycję no rozegrać na spokojnie. Nie chciałem agresywnie, no zastanawiałem się, no korciło mnie strasznie D4, no ale nie będę tego próbował na klasykach, szczególnie w takim turnieju. Także goniec C5, skoczek C3, skoczek F6 i D3, żeby po prostu wyprowadzić tego gońca, jakiś może goniec G5, goniec E3, któryś z tych. Partii H6, H3, D6, goniec E3. I tutaj liczyłem na wybicie, które poszło w partii, ale również myślałem, że nie będzie chciała tego wybijać i że po prostu tak będziemy grać, jakaś roszada, może jakieś wieża E1, albo hetman E2, skoczek D2 i po prostu jakieś plany typu F4. Także wybicie, wybicie, krótka roszada, krótka roszada. No to jeszcze miałem taki plan chory w głowie, żeby hetman E2 i potem długą roszadę, żeby w takie coś pójść. Żeby coś takiego mniej więcej i tak. Znaczy nie tak, przepraszam. Tylko po prostu długa roszada. I lecieć tymi pionami. Także to był mój plan, ale nie zdecydowałem się na to, bo krótka roszada. Wieża E8, hetman E2. Tutaj zastanawiam się, czy przypadkiem lepsze nie było hetman E1 i po prostu jakiś hetman G3. Ale no cóż, zdecydowałem się na takie posunięcie. Goniec E6, wybicie, wybicie i zagrałem skoczek D5. Oczywiście bić nie można, gdyż po wybiciu następują widły i po prostu no, <laughs> wygrana pozycja kompletnie dla mnie, także skoczek E7 i wybiłem skoczka na F6. No tutaj myślałem, czy nie zagrać C4, no ale po czymś takim to dopiero teraz w sumie mógłbym wybijać albo się wrócić. No ale powstałaby podobna pozycja, także skoczek bije F6 z szachem. Tutaj oczywiście tego z E7 nie chciałem wybijać, no bo jednak ten skoczek jest aktywniejszy. Także wieża bije F6, wieża F2, żeby się zdublować. I tutaj myślałem, czy przypadkiem nie może zagrać czegoś takiego. Ale tutaj oczywiście pionek leci, także się przygotowała ruchem wieża E6. Wieża F1, tutaj miałem dwa pomysły, co ona może zagrać. Może albo tak i po wybiciu wybicie skoczkiem. I no nieprzyjemna presja, jakieś, nie wiem, wejścia takie może.
A jakbym chciał to przepchać, to wtedy wejście tutaj. A drugim planem, nad którym myślałem, że zamiast tego skoczek C6 może zagrać F5. Ale to nie działa, bo po wybiciu następuje wybicie, skoczek D2 i mogłoby się wydawać, że no halo, przecież są tutaj widły, ale nie można, gdyż hetman G4 jest po pierwsze atak tutaj. Nie ma jak się obronić, także musiałoby to przyjąć, ale po prostu gra bez figury, bo następuje bicie z szachem i wybicie. Także byłoby to kompletnie wygrana pozycja dla mnie. Także skoczek C6, A3, hetman E7, skoczek D2, no przestawiłem się, żeby w razie czego jakaś presja na F7 była. Także wieża D8 i to jest no silniczek pokazuje, że to jest błąd, ale tylko z jednej przyczyny. Wieża bije F7, bicie, bicie i bicie. I komputerek ocenia, że to jest wygrana pozycja dla białych, tam prawie plus 2. No ale ja tak spojrzałem w partii, no i dlaczego to ma być lepsze, no. Co dwie wieże zaatakują, tego jeden hetman nie obroni. Ale ta zasada chyba by działała, gdyby tych skoczków na szachownicy nie było. Bo tak to ja zagrałem C4, żeby powstrzymać próbę ruchu D5. Także nastąpiło hetman D7 i tutaj no dalej wchodzi ten ruch. Dalej wchodzi według silniczka oczywiście, no bo tak. Który człowiek by oddał dwie wieże za hetmana i pionka, skoro wiadomo, że to nie jest zbyt dobre. A ja tu chciałem grać na wygraną po prostu. No bo jednak sytuacja w tabeli wyglądała niezbyt ciekawie, bo tam 3,5 z 5. No także w partii skoczek F3, wieża G6, tutaj groźba jest taka. I były tutaj takie dwa ruchy kandydaty, które rozważałem. Takie coś. I liczyłem na przykład co po czymś takim, no to tak. Na przykład. No w tej pozycji akurat nie, ale tak, tak. I po prostu bicie na F7. I to już jest jednak trochę lepsza opcja tego. Bo można na przykład dać szacha. Ten hetman jest trochę aktywniejszy. Może jakiś skoczek zaraz tutaj wejdzie. Także no pozycja trochę lepsza, trochę korzystniejsza mogłoby się wydawać. Albo jakby od razu poszło tutaj, to liczyłem takie coś. Ale czy to jest dobre? No w sumie tak sobie pomyślałem, czy może G6. No G6 akurat nie teraz nie, bo po prostu leci. To jest kompletnie przegrana pozycja, bo jeszcze hetman leci. Także niezbyt korzystne byłoby. Także zagrałem król H2, wieża F6, skoczek H4 i tutaj stwierdziłem, że jak Że jak nie wybije, to znaczy, że jest coś nie tak. No bo odejście wieżą tutaj, no zdaje się tragiczne. No, silnik dalej pokazuje uparcie, że wchodziłoby to, także nastąpiło wybicie na F2, bicie. I tutaj przestawienie się, hetman poszedł na E6, a hetmana na G3, żeby przestawić go i jakieś groźby matowe. Próbować król H7, hetman F3, żeby zaatakować pionka z F7. I poszło wieża F8. Obrona tego pionka i zaraz może wisieć w powietrzu po jakimś skoczek E7, ruch taki jak F5. Także zszedłem hetmanem z linii wieży na E2, skoczek E7, hetman E1 i tutaj liczyłem, że oszaleje i zagra coś takiego, że po prostu wybicie, no bo tutaj bić nie można ze względu na ruch E4. Także w partii skoczek G6, skoczek F5, tutaj wybicie, no to wybicie hetmanem i nie chciałem tego grać. Chociaż w sumie nie, no tutaj leci pionek, no to tego szczerze w partii nie widziałem. Bo ja myślałem nad tym, że po prostu tracę kontrolę nad punktem G3 i ogólnie całą linią G. Ale skoczek F5, skoczek E7, powrót. Nastąpiła tutaj chyba propozycja remisu, z tego co pamiętam. Wybiłem, wybicie, bo liczyłem na to, że po prostu zagram hetmana 5, ale dopiero potem uświadomiłem sobie, że można po prostu zagrać jakiś ruch typu A6. I to nie działa. Na coś takiego to jest po prostu C6. I ten hetman ma bardzo mało miejsca, straciłem kilka temp, a w tym czasie może G6, F5, coś takiego. A nie mogłem tego zagrać od razu, bo widziałem, że jest coś takiego jak skoczek tutaj. Czy nie? Co ja tu widziałem? No w sumie szczerze nie wiem. A, bo może mi się coś przywidziało, że coś takiego? Że tu bicia nie ma. To by wyjaśniało, no. Także skoczek bije E7, hetman bije E7, hetman F2, żeby jakąś presję na punkt F7 wywierać, C6, szach, król G7, wieża F3, no tutaj próbowałem rzucić tą wieżę jakoś tutaj, ale nastąpiło G6, odejście hetmanem, H5, hetman G3. Tutaj już mi się narodził w głowie plan, że hetman E1, wieża tutaj i hetman E2 albo hetman D1. I może wtedy dopiero jakieś hetman A4. Także hetman E1, wieża D8, hetman B4, no tutaj idea jest prosta, D5. Jakbym zagrał królem taki ruch, to ta pozycja już mi się bardzo nie podoba, ponieważ następuje wybicie, wybicie.
I niby to się trzyma, ale jednak no, jednak jest już jakaś kontra po stronie koloru czarnego. Także hetman C7, no tutaj D5 nie można, bo wybicie hetmana. Także hetman C7, hetman C3. Tutaj nie chciałem dopuścić do posunięcia takiego, że jakbym teraz zagrał, nie wiem, jakoś tak, to już następuje D5, bita, bita i po czymś takim następuje taki ruch. Czy coś innego? Może nawet po prostu wieża bije, jest presja na D3, a na coś takiego to jakieś takie ruchy. Przejęta linia C, nie ma żadnej presji na F7. Także hetman C3, król G8. Tutaj ogólnie zagrałem tak, że jakby coś takiego nastąpiło, to że po prostu bicie. Bić oczywiście nie można, bo jest związanie. I po prostu ta pozycja mi się podobała. Przy okazji nie ma w przyszłości ruchu E4. Także nastąpił król G8, wieża G3. Tutaj po posunięciu król G8 nastąpiła propozycja remisu. Wieża G3, wieża D7. Zagrałem jeszcze hetman B3. Taka ostatnia pułapka, że jak pójdzie D5, to bita, bita, bita. I nawet nie wiem, czy nie można by na to pójść, bo jakieś coś w stylu no nawet E4. Jak bita, to H4. Chyba. Może coś takiego można by. Ale no kto normalny by na to poszedł? Takie pytanie, no. Także hetman B3, hetman D8, wieża D1, zaproponowałem remis, bo tam już miałem poniżej 5 minut. A i tak nie ma tego wybicia, ponieważ jest ruch hetman H5. Także pozycja równa nawet z lekkimi wskazaniami na kolor czarny. I cóż, to by było na tyle. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć.